W dwóch odcinkach. Drugi odcinek będzie bardziej szczegółowy, tam dokończę rozwiązanie zadania i to jest taki odcinek przeznaczony dla osób wspierających kanał, natomiast teraz powiem Ci, jak zacząć rozwiązanie. Otóż poszukujemy liczby podzbiorów zbioru czteroelementowego. Załóżmy, że nasz zbiór składa się z czterech kolejnych małych literek alfabetu. Z takich czterech literek możemy tworzyć podzbiory i na przykład podzbiór może być jednoelementowy, czyli na przykład takim podzbiorem zbioru czteroelementowego byłby podzbiór, w którym znajduje się literka A, lub to jest drugi podzbiór, gdzie znajduje się tylko literka B, lub trzeci podzbiór, gdzie znajduje się tylko literka C, lub czwarty podzbiór, gdzie znajduje się tylko literka D. Ale też podzbiorem byłby taki podzbiór AB lub AC lub AD i tak dalej. Moglibyśmy te podzbiory wypisywać tutaj w nieskończoność. Prawda? Znaczy dobra, nie w nieskończoność, tylko wiadomo ile ich ma być, ale oczywiście nie chcemy ich tu wypisywać. Pamiętajmy też, że podzbiorem każdego zbioru jest zbiór pusty, czyli taki zbiór, który nie ma elementów i my go oznaczamy w ten sposób. Więc, moi drodzy, musimy na podstawie symbolu Newtona, kombinatoryki, możemy na podstawie właśnie symbolu Newtona spróbować określić liczbę wszystkich podzbiorów. Jeśli skorzystasz z tego symbolu, dojdziesz do prawidłowej odpowiedzi. Teraz przejdziemy do odcinka bonusowego i tam pokażę, jak to wszystko ładnie policzyć.